Dwa razy w tygodniu, najczęściej w środę i w sobotę, wykonuję peeling enzymatyczny. Ponieważ moja cera jest dosyć wrażliwa, nie mogę stosować peelingów ziarnistych. Enzymatyczny pozostawiam na 15 minut, zmywam i on robi swoją robotę. Bardzo delikatnie złuszcza, ale nie ma efektu, nie wiem, jakiegoś szczypania, zaczerwienienia, czy że później ten naskórek się złuszcza. Po zmyciu peelingu tego samego dnia stosuję od razu maskę. Maska odżywcza, czasem też przeciwzapalna. Zdarza się, że faktycznie gdzieś tam coś wyskakuje i bardzo ładnie rozświetla skórę. Maskę trzymam 15 minut i następnie ją zmywam. Codziennie, jeżeli mi się chce, mam na to czas, stosuję serum z witaminą C 30%. To jest serum, które bardzo ładnie rozświetla skórę, więc jeśli chcę mieć taki fajny efekt glow, to nawet stosuję go rano i wieczorem. I na końcu bardzo lubię stosować krem, który jest bardzo mocno odżywczy, troszeczkę bardziej bogaty, tłusty, dlatego że moja skóra jest sucha, a ja też polecam zawsze, żeby stosować na noc troszkę cięższe kremy i bardziej bogate, dlatego że skóra najintensywniej pracuje i najintensywniej wchłania pomiędzy drugą a czwartą nad ranem.